Coragen dwieście S C. Ochrona przed szkodnikami. Także Twój sposób na nieprzekraczanie pozostałości w warzywach. Coragen dwieście S C to wyjątkowo skuteczny insektycyd nowej generacji polecany do ochrony upraw kapusty głowiastej. Dzięki zastosowaniu całkowicie nowej substancji chlorantraniliprol, występującej pod nazwą handlową Rynaxypyr, preparat ten wykazuje unikalne cechy. Jest skuteczny wobec różnych stadiów rozwojowych szkodników, zwalcza zarówno jaja, jak i larwy. Działa niemal natychmiast, szkodniki w ciągu kilku godzin zaprzestają żerowania. Jest odporny na zmywanie przez deszcz, dzięki temu zapewnia długotrwałe działanie ochronne. Jest selektywny w stosunku do pożytecznych owadów i roztoczy, może być stosowany w programach integrowanej ochrony roślin. Rynaxypyr wpływa na receptory R Y R regulujące gospodarką wapnia, które odgrywają kluczową rolę w funkcjonowaniu mięśni owada. Rynaxypyr, uaktywniając receptory R Y R, powoduje niekontrolowane wydalanie i wyczerpanie wewnętrznego wapnia. W ten sposób zapobiega dalszym skurczom mięśni. Szkodniki przestają żerować w ciągu kilku godzin. Zapadają w letarg, następuje paraliż mięśni, a to w konsekwencji prowadzi do ich śmierci. Coragen dwieście S C skutecznie zwalcza bielinka rzepnika, tantnisia krzyżowiaczka oraz piętnówkę kapustnicę, która stanowi coraz większe zagrożenie w produkcji warzyw kapustnych. Żerowanie larw prowadzi do istotnego ograniczenia plonowania kapusty. Środek występuje w formie koncentratu w postaci stężonej zawiesiny do rozcieńczania wodą. Ma działanie kontaktowe i żołądkowe, na roślinie działa powierzchniowo i wgłębnie. Zalecana dawka do jednorazowego stosowania wynosi od siedemdziesięciu pięciu do stu dwudziestu pięciu mililitrów na hektar. Wyższą z zalecanych dawek należy stosować w przypadku dużej liczebności szkodnika. Zabieg powinno się wykonać po pojawieniu się szkodnika lub pierwszych uszkodzeń. Odstęp między zabiegami musi wynosić co najmniej siedem dni. W sezonie wegetacyjnym można wykonać maksymalnie dwa zabiegi z wykorzystaniem środka. Coragen dwieście S C działa w szerokim zakresie temperatury od czterech do czterdziestu stopni Celsjusza i długo, bo aż do dwudziestu jeden dni. Insektycyd charakteryzuje się lokalną systemicznością, to znaczy może się przemieszczać także na części nieopryskane bezpośrednio. Okres karencji, czyli czas od dnia ostatniego zabiegu do dnia zbioru i przeznaczenia kapusty do konsumpcji, wynosi tylko jeden dzień.